Witam Was. Dziś Wam pokażę mój patent, który wykonałem jesienią. Tak zwany klimatyzator. Dla tych, co nie widzieli tego jesienią, jak to zrobiłem, to tylko szybko objaśnię, o co to w tym chodzi. Tutaj wrzuciłem po prostu do środka lód. Wykorzystałem do tego skrzynkę plastikową. Tu jest jeden pojemnik, taki to jak się będzie lód skraplał z dziurkami, woda poleci na dół do następnego pojemniczka. Tu jest zamontowany wentylatorek. To będzie nawiewał zimne powietrze, które będzie wychodziło tędy. Można to podłączyć będzie do dwadzieścia, dwieście dwadzieścia przez akumulator i przetwornicę, jakby był ktoś pod namiotem lub na campingu, lub do normalnej sieci można podłączyć, nie? Ale ja tu akurat y, chcę sprawdzić ten akumulator, bo go kupiłem niedawno do Łodzi. To jest Power Jenox Hobby sto amperogodzin. I też sprawdzę po prostu pomiar temperatury, powykonuję i zobaczycie, jak to schłodzi. Teraz jest, jak widać, na dworze dwadzieścia osiem stopni, tutaj w środku mamy dwadzieścia trzy przecinek sześć. Także załączę wszystko, zamknę i co jakiś czas będę po prostu mierzył temperaturę w pomieszczeniu, jak to będzie po prostu, ile będzie wskazywało, czy to schłodzi. Także zakładam klemy tutaj do akumulatora. Odpalamy przetwornicę. Już wiatraczek zaczyna chodzić. Zamykamy szczelnie skrzynkę. No, to jeszcze nie wieje zimne, bo jeszcze dopiero co załączyłem. Ale za chwilę wezmę jeszcze jeden termometr do środka włożę, żebyście zobaczyli, jak temperatura po prostu, jak temperatura się będzie trzymała. Tak jak mówiłem, na dworze mamy dwadzieścia dziewięć i zobaczymy tutaj w środku po prostu, jaką temperaturę uda mi się, do jakiej temperatury obniżyć tutaj. No, już delikatnie, już chłodne wylatuje. Ale zaraz będę na bieżąco mierzył i będziecie to widzieli wszystko. Także koszt tak, takiej skrzyneczki, no bo bez akumulatora, bez wszystkiego, to około sto złotych. No jak się ktoś by był na campingu albo pod namiotem, to może do ładowania sobie tego akumulatora wykorzystać panel solarny i wtedy ma cały dzień po prostu prąd. Żeby chodził tutaj ten wiatraczek, żeby powietrze No, żeby była cyrkulacja powietrza po prostu. Dobra. Za jakiś czas znowu przerwę na chwilkę. Tutaj zobaczcie, jak sami widzicie, z wylotu wychodzi dziewiętnaście stopni, dziewiętnaście z groszami. Także już jest o, osiemnaście. Także już jest przyjemne, chłodne powietrze. osiemnaście sześć. Także pomiar nastąpi w domku, tutaj w tym pokoiku o dwadzieścia parę metrów kwadratowych. Jakąś godzinę pochodzi to i Wam pokażę, jaka temperatura w pomieszczeniu uzyskam z tego. Dobra. Ja mówię, ja teraz to przełączę na inne akumulatory, co mam tutaj w domku, bo mam całe zasilanie z paneli i cały bank energii mam też, a tego akumulatora nie będę tutaj używał, bo go podładowałem i, i będzie na łódkę. Po około niecałej godziny chcę Wam pokazać, bo włożyłem termometr do środka. dziesięć stopni, ponad trochę dziesięć stopni. Się już zaczął topić pomalutku. Aha, i zapomniałem Wam powiedzieć, że tutaj tą skrzynkę od środka wykleiłem podkładem pod panele. No i działa tak jak lodówka w sumie. Powietrze przechodzi tędy, ochładza się i wychodzi tutaj. Dobra, zamykamy i za chwilę zmierzę temperaturę w środku pomieszczenia, bo już czuję chłodne. Już przełączyłem to normalnie, nie z akumulatora, żeby szło. I zaraz pomierzę temperaturę w środku. No i zobaczcie. Na dworze temperatura jest nadal taka sama, dwadzieścia osiem i pięć tu pokazuje, a tu już jest w pomieszczeniu dwadzieścia jeden. Także o te dwa trzy stopnie udało mi się zbić tutaj temperaturę w krótkim czasie. Tak jeszcze z godzinę pochodzi, dwie. No ale to na dworze znowu się zrobi cieplej, także myślę, że te dwadzieścia stopni, dwadzieścia jeden jak jest teraz, jest w miarę ok. Także polecam sobie takie coś zrobić na mały metraż, na działkę czy na camping. Jeszcze zobaczymy tutaj w środku, co się dzieje.
No, lód jeszcze się całkowicie nie roztopił, ale pewno po dwóch godzinach trzech się roztopi. Ale już naprawdę jest fajnie. A domek jest ocieplony dziesięć centymetrów wełną tylko. Tu ładnie chłodzi. Także polecam Wam zrobić sobie takie coś niedużym kosztem. Na lato, na upalne dni. No tyle, że lodu sobie albo trzeba kupić, albo w lodówce w tych saszetkach zrobić. Także dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Różne ciekawe rzeczy na nim spotkacie, począwszy od paneli fotowoltaicznych i inne tam majsterkowanie. No ale jak to zrobiłem zimą, tak teraz jestem ucieszony, że to zrobiłem. Po prostu spełnia moje oczekiwania i jest super. Dzięki jeszcze raz, trzymajcie się, do następnego, cześć. Aha, zapomniałem Wam jeszcze powiedzieć odnośnie tej skrzyneczki. Ona ma pod spodem kółeczka, także łatwa jest do transportu, a ciężka w sumie nie jest. Można nią śmiało sobie po posadzce transportować. Jeszcze tego muszę to silikonem przyczepić. Ale tak, jak widzicie, jest ok. Na dole niech to lepiej stoi i niech sobie teraz mi chłodzi tutaj od dołu pomieszczonko. Także tyle. Rączka jest do tej skrzyneczki, kupiona w Leroyu. Także jeszcze raz Wam dzięki. Do następnego. Cześć.